Witam. Nazywam się Jacek Woynarowski. Pracuję jako architekt biznesowy w firmie Atena. Dlaczego tak trudno osiągnąć sukces w realizacji projektów I T? Odpowiedź jest prosta, bo zawodzi komunikacja. Klienci myślą, że otrzymali coś innego niż zamówili, a dostawca wierzy, że dostarczył coś, czego w jego mniemaniu potrzebuje klient. Jaka jest geneza tej sytuacji? Zbyt często pytamy, czego potrzebujesz, kiedy właściwe pytanie to dlaczego i do czego tego potrzebujesz. Samo pytanie nie wystarczy. Trzeba umieć uważnie słuchać. Na czym polega wyzwanie? Każda ze stron zakłada oczywistość. Dostawca wie lepiej, czego potrzebuje klient, a klient wierzy, że dostawca świetnie rozumie jego potrzeby. Yin i Yang opisuje dwie pierwotne i przeciwne, lecz uzupełniające się siły, które odnaleźć można w całym wszechświecie. Jedno nie może istnieć bez drugiego. Biznes i I T to takie właśnie siły. Dobrze prowadzony projekt wymaga maksimum współpracy i zaangażowania obu ze stron. Biznesu, świadomego swoich potrzeb, ale otwartego na nowości, oraz dostawcy rozwiązań, kompetentnego w swojej dziedzinie słuchacza, otwartego na dialog i szukanie kompromisów. Różnica między tym, co się mówi, a co się za tą myślą kryje, jest duża. Należy ją znaleźć. Dobrze zorganizowane środowisko pracy dla zbierania i wymiany informacji o realizowanych przedsięwzięciach to kluczowy czynnik sukcesu w projektach I T. Chcesz poznać jeden ze sposobów podejścia do tego zagadnienia? Zapraszam na CaseWeek. Politechnika Gdańska, dwudziestego trzeciego kwietnia, godzina dziesiąta. Serdecznie zapraszam.